Witam Państwa po przerwie technicznej, przerwie bardzo ważnej, gdyż zostali wyłonieni laureaci konkursu recytatorskiego przedszkolaków o nagrodę Misia Wierszownisia, edycja Zambrów dwa tysiące szesnastego roku. Przypomnę skład komisji konkursowej powołanej przez organizatora konkursu, przez Miejski Ośrodek Kultury w Zambrowie. Przewodniczyła komisji pani Magdalena Kruszyńska-Sosnowska. W skład komisji były również pani Jolanta Chrostowska-Sufa oraz pani Barbara Boraczewska. Dokonały wyboru oceny recytacji według następujących kryteriów: dobór repertuaru, interpretacja utworu, kultura słowa, dykcja, ogólny wyraz artystyczny. A ocenie podlegało siedemdziesięciu jeden wykonawców. Proszę panią przewodniczącą o oficjalny werdykt. Dziękuję.
A ja może spróbuję. Czy słychać mnie bez mikrofonu? Więc żeby nie było już tak do końca oficjalnie, chciałabym bardzo, bardzo gorąco podziękować. To najpiękniejszy konkurs, bo najcudowniejsze dzieci na tej scenie występowały. A powiedzcie mi, kochani, fajnie było na tej scenie? To co, za rok też się spotkamy? I o to chodzi. Bardzo wam, bardzo wam, kochani, dziękuję za te piękne polskie wiersze. Za to, że chcieliście powiedzieć je nam. To bardzo trudne wyjść na scenę i powiedzieć wiersz lub cokolwiek powiedzieć. A kto się nie bał w ogóle? O, gratulacje! Super! I tego życzę wam wszystkim, żebyście przestali się bać, żebyście byli odważni i tak sympatyczni jak dzisiaj. Tak jak mówiłam, ten konkurs, proszę Państwa, drodzy opiekunowie, rodzice, nauczyciele, instruktorzy, to najpiękniejszy konkurs z recytatorskich wszystkich, ale też najtrudniejszy do oceniania. Bo jak ocenić, kiedy sam wdzięk, sam szarm, sam uśmiech i to, co najdoskonalsze, czyli prawda w człowieku, takim małym człowieku. Bardzo trudno nam było oceniać. Tym niemniej kryteria, które podała pani dyrektor, były dosyć czytelne. Ten konkurs to bardzo wysoki poziom. Ja państwu, opiekunom, nauczycielom i rodzicom bardzo, bardzo dziękuję za te wzruszenia, za ten uśmiech, za tę radość, którą dały nam dzieci.
Chciałabym tylko przypomnieć, że w polskiej literaturze jest bardzo wielu poetów bardzo współczesnych, piszących bardzo zrozumiale dla dzieci i uczulam, żebyście Państwo szukali czasami trochę poza klasyką, najlepszą klasyką, bo Brzechwa, Tuwim to są najlepsze nazwiska. Tym niemniej, jak Państwo sami pewnie zauważyliście, wiersze klasyków powtarzają się z roku na rok. A trzeba szukać też nowych wyzwań, wyzwań i do tego Państwa bardzo zachęcam, żeby nie trzymać naszych maluczkich, cudownych artystów w niepewności. Powiem tak, wyróżniłyśmy bardzo dużo dzieci. Nagrodziłyśmy również bardzo dużo. Yy, I przeczytam ten werdykt od końca. Wszystkie dzieci, których nazwiska wyczytam, zapraszam tu do nas na scenę po odbiór nagród. Wyróżniłyśmy aż dziesięcioro młodych artystów. Wyróżnienia równorzędne otrzymują Dominik Grossfeld. Zapraszamy Dominika i ogromne brawa. Jest Dominik?
Tak, właśnie widzę, kroczy do nas młody recytator Dominik Grossfeld. Zapraszam, Dominiczku, do mnie.
Ja gratuluję wszystkim, i tym wyróżnionym, i nagrodzonym, i tym, którym w tym roku jeszcze nie wyszło.
Gratuluję. Gratuluję. Proszę, to jest dla ciebie piękna książeczka. Siedziałeś z babcią. Gratuluję babci tak wspaniałego wnuczka. Ja was obserwowałam, bo wszystkie dzieci obserwowałam na tym konkursie i jestem dumna, że tyle osób uczestniczyło. A tobie w szczególności. Proszę bardzo, zostajesz z nami na scenie.
Wyróżnienie otrzymuje również Iga Domagała.
Igusia, moje gratulacje, wszystkiego dobrego. Na pamiątkę Królewna Śnieżka. Dziękuję, zostaniesz z nami.
Filip Mrozowski. Jest Filipek? Biegnie gdzieś?
Zapraszamy Filipka Mrozowskiego.
Nie ma?
Przekazamy.
Gabrysia Malinowska. Jest Gabrysia? Jest.
Gabrysiu, zapraszam Ciebie. Wielkie brawa dla Ciebie, Gabrysiu. Wszystkiego dobrego. Proszę bardzo, to dla Ciebie. Na pamiątkę.
Ania Rybińska.
Aneczko, zapraszam. Wszystkiego dobrego.
Magdalena Grzymała.
Jest Madzia? Nie ma. Michalina Perkowska. Jest Michasia?
Michasiu, zapraszam.
Idzie, idzie.
Michalinka.
Aleksandra Łuba. Jest Ola?
Jest. Oleczku, zapraszamy Ciebie.
Łukasz Przestrzelski.
Brawo! Zapraszamy, Oleczku. Olu, to dla Ciebie. Wszystkiego dobrego.
Czy jest Łukasz? Też idzie Łukasz. Super.
Łukaszku, zapraszam, chodź na środeczek. Wspaniała recytacja i nagroda. Chodź w butach dla Ciebie. Proszę bardzo.
I Gabriela Łuba.
Brawo! Uuu!
A jaka radość.
Siostrunia identycznie ubrana. Tylko że starsza. Chodź, Gabrysiu. Młodsza?
Ja stanę bardziej z boku, bo tu sporo laureatów będzie.
Ta młodsza. Proszę bardzo, Gabrysiu. Dla Ciebie czerwony kapturek. Wielkie brawa.
Przyznałyśmy, proszę Państwa, również trzy trzecie nagrody. I otrzymują je Kamila Konopka, Szkoła Podstawowa w Srebrnej. Czy jest Kamila? Nie ma.
Przekażemy Kamilce.
Ola Zawistowska, Miejskie Przedszkole numer sześć w Zambrowie. Jest Ola? Jest.
Jest Ola?
Nie ta Ola.
Przekażemy.
Oraz Gabriela Zaleska z przedszkola również numer sześć. To były trzecie nagrody. Drugie, drugie miejsce przyznałyśmy Małgorzacie Deskiewicz, przedszkole numer jeden w Zambrowie, Akademia Nauk.
Zapraszamy, Małgosiu, Ciebie.
Jest.
Małgosiu, dla Ciebie nagroda, nagroda i gratulacje. Wszystkiego dobrego. Proszę bardzo, zostań z nami.
I proszę Państwa, drogie dzieci, przyznałyśmy dwie równorzędne pierwsze nagrody. Te nagrody to również zaproszenie na dziesiątego czerwca do Białegostoku na wojewódzkie eliminacje konkursu o Złotą Różdżkę Dobrej Wróżki, a zaprosiliśmy, zaprosiłyśmy Aleksandrę Gabryś, Miejskie Przedszkole numer Jest o, a, Ole, Aleksandra?
Oleczko, zapraszam Ciebie.
Biegnie. Oraz
Chodź, Olu, chodź, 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 zobacz.
Alicję Milczewską, oddział przedszkolny przy Szkole Podstawowej w Starym Laskowcu.
Olu, moje gratulacje.
Jest Ala i jest Ala. I to są, proszę Państwa, dwie laureatki, które przyjadą.
Aleczko, chodź do mnie. Aluś, dla Ciebie wielka księga baśni. Piękne, wielkie podziękowania, gratulacje. Pierwsze miejsce, jedziesz?
Laureatki pierwszego miejsca. Zobaczymy się z laureatkami w Białymstoku dziesiątego czerwca. Yy, bardzo serdecznie zapraszam i jeszcze raz bardzo Państwu gorąco dziękuję za to spotkanie przemiłe. Uczcie Państwo dzieci wierszy, uczcie pięknie mówić, bo to nie tylko szkoła, przygotowanie do aktorstwa, to przygotowanie do życia. Dziękuję Państwu.
Proszę Państwa, dziękuję komisji konkursowej i gratuluję wszystkim dzieciom, które wystąpiły na tej scenie. To odwaga wystąpić przed tak dużą publicznością. W szczególności kłaniam się rodzicom, opiekunom i nauczycielom. To wasza praca przyczyniła się do tego, że macie takie wspaniałe efekty i tak zdolne dzieci. Ja gratuluję wszystkim laureatom wyróżnionym oraz w szczególności tym dwóm wyróżnionym dziewczynkom, które będą reprezentowały miasto Zambrów na konkursie wojewódzkim. Ja w tym momencie żegnam się z Państwem i przypominam, czytanie to źródło wiedzy, a jednocześnie rozwoju osobistego każdego dziecka. O tym, drodzy rodzice i opiekunowie, pamiętajcie. A drogie dzieci, macie piękne książeczki i czytajcie, czytajcie, a będziecie coraz piękniej mówiły i będziecie miały większy zasób słownictwa. Dziękuję Państwu. Zapraszam za rok na następną edycję konkursu o nagrodę Misia Wierszownisia. Kłaniam się portalom internetowym. Dziękuję pracownikom Miejskiego Ośrodka Kultury w Zambrowie za doskonałe przygotowanie konkursu. Dziękuję pani Katarzynie Kuleszy za super poprowadzony konkurs. Dziękuję Państwu. Dobrego dnia.